First of all, I want to say thanks to the people because they are a player more. So I'm so happy to stay here and, and see what people can do for us. Second thing, I'm, I'm so happy for the players because they now believe in themselves, and I think we, we have found the game uh, and the way. This is not finished, this is starting, but I think we can go, we can improve a lot more.
Dzisiejsze spotkanie pokazało tylko, jaki tak naprawdę drzemie potencjał w naszej drużynie i e, tak naprawdę dla każdego zgromadzonego tutaj kibica, który przychodzi na mecz, co mecz nas wspiera praktycznie cała hala, e, to zwycięstwo też przede wszystkim dedykujemy e, wszystkim kibicom. E, to oni nas napędzają, e, pomimo że może przechodzimy ciężki moment w początku sezonu, to, to przy ogólnej współpracy kibiców, ich wsparcia, e, działaczy, klubów, sponsorów, e, my możemy skupić się na pracy, która stopniowo zaczyna coraz bardziej procentować i, i te wyniki wyglądają coraz lepiej. E, więc e, bardzo nas cieszy to zwycięstwo dzisiaj z Katowicami, bo, bo naprawdę pokazaliśmy, e, jaka siła drzemie w B S F-ie. E, korzystając z okazji, z racji, że to był też ostatni mecz domowy, e, chciałbym serdeczne życzenia złożyć wszystkim kibicom B S F-u, e, zdrowych, spokojnych, szczęśliwych e, świąt Bożego Narodzenia.
Po pierwsze gratuluję drużynie Bochni, bo myślę, że dzisiaj zagrali na miarę swojego potencjału. Dzisiaj początek, na początku drużyna z Bochni była dla nas za szybka i my niestety zamiast uznać to i powiedzieć dobra, zaczekajmy aż trochę ten mecz spowolni, chcieliśmy na siłę ich złamać, chcieliśmy na szybko od, odbudować wynik. Natomiast nie można było tego dzisiaj zrobić w normalny sposób, ponieważ Bochnia dzisiaj była bardzo skuteczna, odważna, konsekwentnie grała jakby tą grę, która, która dla nich była skuteczna w tym momencie. No i my cały czas jakby upadaliśmy w otchłań, potwierdzaliśmy ich w przekonaniu, że grają dobrze i nie umieliśmy w żaden sposób odpowiedzieć na, na tą grę ofensywną drużyny Bochni. I no, same sytuacje już nie miały znaczenia, bo szczerze powiedziawszy wynik mógł być był tak wysoki, że, że te sytuacje myśmy tworzyli, bo Bochnia już jakby trochę mniej była zaangażowana. Jeszcze raz gratuluję drużyny, drużynie z Bochni. My bardzo zimny prysznic. O, bardzo trudno, wydaje mi się, będzie teraz, żebyśmy się szybko pozbierali, natomiast no, mamy tylko trzy, mamy tylko cały tydzień do tego, żeby w meczu ze Śląskiem wyjść e, zupełnym innym nastawieniem.
Dzisiaj blamaż w naszym wykonaniu, przegrywamy bardzo wysoko. Dzisiaj na hali tak naprawdę piękny mikołajkowy anturaż, a największym Mikołajem, jakiego dzisiaj tu widziałem, to jest nasza drużyna. Rozdaliśmy dziesięć prezentów, a nawet więcej, z których sobie drużyna Bochni korzystała bez problemu, a nasze sytuacje, choć nieliczne, to przekuliśmy tylko w dwie bramki. Tragiczny mecz, chcemy chyba o nim jak najszybciej zapomnieć. Został nam jeszcze jeden przed nami, także na pewno będziemy w nim walczyć o trzy punkty. Z tego meczu wyciągniemy wnioski, choć na pewno bardzo bolesne, bardzo bolesna też pewnie będzie analiza, ale musimy to przerobić. Może przyda rzeczywiście nam się taki kop do dalszej pracy. Także na pewno, na pewno w ostatnim meczu powalczymy. I może dodam jeszcze tak troszkę z innej beczki, że jest mi, jest mi trochę przykro, bo zawsze tutaj bocheński klimat poprzez kibicowanie dzieciaków był bardzo fajny, bardzo mimo tego, że niejednokrotnie tu przegrywałem, to gdzieś ci kibice bardzo fajny doping prowadzą. To niestety tym dzieciom, które uderzają w bęben, bęben i ładnie śpiewają, udziela się zła atmosfera od dorosłych ludzi, którzy dają im bardzo negatywny przykład poprzez no, ciągłe wyzwiska i epitety w stronę drużyny przeciwnej. Także mam nadzieję, że ktoś z zarządu się tym zajmie, bo szkoda niszczyć sobie taką bardzo fajną opinię. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i życzę powodzenia dalej.